Usłyszałem ostatnio opinię, że ChatGPT jest tak mądry, że samo jego pojawienie się na rynku pociągnie za sobą masowe zwolnienia w wielu branżach, w tym także H R. Czym jest ChatGPT i czy obszar H R rzeczywiście czeka fala zwolnień? ChatGPT jest modelem językowym sztucznej inteligencji stworzonym przez firmę OpenAI. Ten model językowej sztucznej inteligencji uczy się na podstawie olbrzymiej ilości tekstów pisanych, co pozwala mu na generowanie języka bardzo zbliżonego do naturalnego. Najprościej rzecz ujmując, korzystając z gigantycznej bazy różnych tekstów pisanych, udziela odpowiedzi na różne pytania i wykonuje zlecone przez użytkownika zadania językowe. Dzięki temu może być wykorzystywany do generowania różnego rodzaju treści z wielu dziedzin życia i to w różnych językach. Oczywiście najlepiej radzi sobie z językami najbardziej popularnymi na świecie, gdzie może odnaleźć najwięcej źródeł pisanych. ChatGPT może być zatem wykorzystywany w wielu dziedzinach życia, w tym także w działach H R, gdzie może pomóc chociażby w automatyzacji procesów rekrutacyjnych, przygotowywaniu szkoleń i projektów rozwojowych dla pracowników, językowej analizie opinii pracowników oraz automatyzacji powtarzalnych zadań administracyjnych. W procesie rekrutacyjnym ChatGPT może być wykorzystywany do przeszukiwania C V i listów motywacyjnych pod kątem użycia konkretnych wypowiedzi kandydata lub do zautomatyzowanego odpowiadania na wstępne pytania kandydatów dotyczące zatrudnienia. Całkiem skutecznie mógłby również przeprowadzać pierwszy, wstępny etap rozmów kwalifikacyjnych. Z kolei w obszarze szkoleń i rozwoju pracowników ChatGPT może generować rozmaite treści szkoleniowe czy odpowiadać na pytania pracowników dotyczące chociażby praktyk kierowania czy technik sprzedaży. ChatGPT może również być wykorzystywany do analizowania opinii pracowników wyrażanych w ankietach i raportach, co pozwala na wstępną identyfikację problemów i określenie potrzeb rozwojowych. Wreszcie ChatGPT może być używany do automatyzacji typowych zadań administracyjnych, takich jak generowanie raportów i zestawień czy tworzenie dokumentów. Chciałbym bliżej pokazać bardziej konkretne zastosowania w ramach jednego z wcześniej wymienionych obszarów, czyli jak ChatGPT może być wykorzystywany do generowania różnego rodzaju treści szkoleniowych. Jednym z doskonałych przykładów zastosowania ChatGPT w tej dziedzinie jest generowanie planów i scenariuszy szkoleń. ChatGPT może tworzyć te treści na podstawie dostarczonych mu informacji, takich jak temat szkolenia czy docelowa grupa uczestników. W tym przykładzie prosimy najpierw o wygenerowanie planu szkolenia na temat udzielania informacji zwrotnej, a jako grupę odbiorców definiujemy początkujących kierowników.
ChatGPT sprawnie generuje wstępną propozycję. Dostarcza gotowe rozwiązanie. Niezłe, prawda? Mamy już przygotowany zarys planu szkolenia, zatem teraz pogłębiamy naszą kwerendę i prosimy o zaproponowanie technik wspierających kierowników podczas takich rozmów. I mamy listę proponowanych technik. Dobrze idzie, ale propozycje są dosyć ogólne, więc co teraz? Ściągnijmy to na poziom bezpośrednich rozmów z pracownikami. Może tu dostaniemy informację o metodzie, o której ktoś kiedyś gdzieś nam wspominał? Niech to będzie coś, co nazywa się Start, Stop, Continue. Dowiemy się czegoś więcej na temat tej prostej metody? No oczywiście, że się dowiemy. No to jeszcze potrzebuję, żeby ktoś powiedział mi, jakich zasad mam się trzymać podczas rozmowy z pracownikiem, żebym o czymś nie zapomniał. Zapytam czata. O, proszę, jak konkretnie. Powiedział o jasnej stronie mocy, to teraz zapytam, jakich typowych błędów powinienem unikać. Jak widać, ChatGPT może być skutecznie wykorzystywany jako narzędzie do szybkiego udzielania odpowiedzi na pytania związane z danym tematem szkoleniowym, umożliwiając pracownikom szybkie zdobywanie wiedzy i sprawne poszukiwanie rozwiązań bieżących problemów personalnych. Niezłe, prawda? Pewnie. ChatGPT może być wykorzystywany, by ułatwić nam mnóstwo powtarzalnych zadań, na przykład do generowania pytań testowych do quizów, tworzenia treści na stronie internetowej poświęconej szkoleniom, może również generować opisy kursów, listy tematów i zagadnień podejmowanych na szkoleniu, czy też informacje o instruktorach lub zalecanej literaturze. Jego zastosowanie jest bardzo szerokie, nawet w ramach samego obszaru H R. Dzięki swojej zdolności do generowania tekstu na podstawie dostarczonych mu informacji oraz bardzo dużej bazy wiedzy, ChatGPT może być sprytnym asystentem personalnym ułatwiającym wstępne poszukiwanie rozwiązań. Jak widać, ChatGPT to rewolucyjne i rewelacyjne rozwiązanie. Ale, ale... Nie tak nagle odpuść szable, odpuść sobie diable, bo czy rzeczywiście powinniśmy oczekiwać masowych zwolnień w działach personalnych współczesnych firm? Jestem przekonany, że nie. ChatGPT z pewnością może usprawniać pracę specjalistów H R i pomóc w zautomatyzowaniu, cyfryzacji, digitalizacji pewnych procesów personalnych czy kadrowych, ale nie zastąpi w pełni profesjonalistów i ludzkiego podejścia. Dlaczego tak myślę?
Po pierwsze, ChatGPT na obecnym poziomie rozwoju tego rozwiązania działa na gigantycznej, ale nieaktualnej bazie danych, czyli nieco inaczej niż typowa przeglądarka internetowa. Nie wyszukuje odpowiedzi w czasie rzeczywistym. Odnosi się do danych ze swojej zamkniętej bazy, która powstała już jakiś czas temu. A przecież w niektórych dziedzinach dzień, miesiąc czy kwartał to bardzo długo. Stąd, jeśli czegoś nie zapisano w bazie, to ChatGPT poinformuje cię, że nie ma odpowiedzi na twoje pytanie lub da odpowiedź tak ogólną, że szkoda czasu. I tak musisz szukać na piechotę. Póki co zatem wiedza czata G P T jest nieco spóźniona i ograniczona, choć doskonale niemal zorganizowana, a sam proces obsługi czata jest rewelacyjnie wręcz interaktywny. Po drugie, bez dostępu do sieci i zbiorów w różnych zamkniętych bazach danych w czasie rzeczywistym, nawet jeśli czat udzieli ci pozornie sensownej odpowiedzi, to nie może sprawdzić prawdziwości przekazywanych informacji. Nie jest aż tak mądry. Zdarza mu się więc konfabulować. Zdarza się wiele sytuacji, gdy niektórym użytkownikom daje wiedzę, powołując się na nieistniejące artykuły naukowe. Składa przecież swoją odpowiedź tylko ze znanych sobie treści, a więc czasami udzieli ci fałszywej odpowiedzi. Na przykład, jeśli ktoś poczynił świetne dzieło o Ziemi jako o płaskim dysku spoczywającym na grzbiecie gigantycznego słonia, który to słoń stoi z kolei na grzbiecie olbrzymiego żółwia o imieniu Atuin, czat cię o tym poinformuje bez rozumienia sensu przekazywanej informacji i kontekstu pytania. Czy Ziemia może być płaska? No pewnie. Natomiast jeśli dopytasz o źródło tej wiedzy, czat słusznie powie, że powołał się na przykład na dzieło Terry'ego Pratchetta. Ale czy zawsze dopytasz i sprawdzisz? Pewnie nie. Nie wiesz zatem w wielu sytuacjach, czy sugerowane rozwiązanie lub wiedza przytaczana przez ChatGPT to rzeczy mądre czy głupie, dobre czy złe, uczciwe czy nieetyczne. A przecież w działaniach personalnych w firmach dobro ludzi, etyka i skuteczność rozwiązań to główne wartości i tylko człowiek może te kwestie ocenić. Tylko człowiek rozumie kontekst, kulturę i na przykład komunikację niewerbalną. Maszyna na szczęście tego nie potrafi. Szerzyć się będą w branży H R, przynajmniej na początku, totalne mity i półprawdy. Ale nie martw się zanadto. Mity i konfabulacje zdarzają się w świecie H R także dziś, także i bez czata G P T. Ale bez filozofowania. Po trzecie zatem bardziej praktycznie.
Załóżmy, że niekumate firmy zwolniłyby wszystkich pracowników działów personalnych. Za wszystkie zadania, powiedzmy na przykład rekrutację, odpowiadałby ChatGPT. Zadawałby niezwykle skomplikowane i podchwytliwe pytania kandydatom i przez chwilę kandydaci musieliby się mocno spinać z odpowiedziami. Ale zaraz, zaraz. Przecież cwani kandydaci na czata firmy rekrutacyjnej odpalą czata w swoim komputerze i wygenerują czatową, ale czadową odpowiedź na czatowe pytanie. Maszyna zatrudni lub nie zatrudni sama siebie. Zatem po chwili tego typu rozmów rekrutacyjnych na bazie przemądrzałych pytań sztucznej inteligencji i przemądrzałych odpowiedzi cwanych kandydatów, najlepsze firmy będą zmuszone powrócić do spotkań bezpośrednich człowieka z człowiekiem, bo te trudno będzie sfingować. To ironia, której czat też nie zrozumie. Sens pracy powróci zatem dość szybko do ludzi i ich prawdziwej, choć równie niedoskonałej inteligencji. Najgrubszy i najmniej sympatyczny temat zostawiłem na koniec, więc po czwarte przytoczę dane demograficzne. W skali makro wskazują one, że z wyjątkiem dosłownie kilku krajów na świecie, większość społeczeństw starzeje się w przytłaczająco szybkim tempie. Mamy do czynienia z fenomenem tak zwanej odwróconej piramidy demograficznej. Coraz mniej młodych, aktywnych zawodowo osób będzie utrzymywać coraz większą grupę osób nieaktywnych zawodowo. Popyt na produkty i usługi w sposób naturalny znacząco zmaleje. Siłą rzeczy osłabnie także potrzeba natychmiastowej automatyzacji procesów kadrowych i personalnych. Pracowników będzie mniej, mniejsze będą potrzeby rekrutacyjne, mniej potrzeb wytwarzania pozornie innowacyjnych programów rozwojowych w samych firmach. Sytuacja się ustabilizuje i mam przekonanie, że zupełnie niebawem wróci potrzeba kreatywnego tworzenia mądrych, tanich, poręcznych, etycznych i skutecznych rozwiązań w kontekście poszczególnych krajów, branż, kultur organizacyjnych i osobowości. A te sprawki to robota dla człowieka. Człowieka, który odróżni coś, co jest modne, ale głupie, od czegoś, co zupełnie nie jest modne, ale za to działa. U eksperta lub ekspertki z wiedzą, przygotowaniem i doświadczeniem. Z czuciem tematu.